Witam Państwa, dzień dobry, serdecznie zapraszam na kolejny odcinek pod tytułem 10 zdjęć z ciężarówkami, traktorami i autobusami Sowieckiego Sojuza. Materiał 18 września 2022 rok. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek. Sowiecki Sojuz kojarzy się z pysznymi lodami, życzliwymi ludźmi i wysokiej jakości sprzętem. Niektóre ciężkie radzieckie samochody nadal jeżdżą, inne już dawno zniknęły. W artykule zaprezentowanych zostanie 10 fotografii z przeszłości. Jeden chyba z nich, Kras 258B. Przed tobą jest Kras 258B. Samochód zaliczany był do kategorii ciągników siodłowych i produkowany był w latach 1966-89. Na tym zdjęciu widzimy proces załadunku wręgów mostu kolejowego za pomocą przyczepy. To chyba raczej Ikarus 256, to raczej już jest chyba made in Hungary, czyli chyba Madziaria, węgierski, tak mi się raczej tak chyba jest, a nie rosyjski. Chyba że oni produkowali te autobusy na licencji, bo też nie wykluczam tej opcji, ale nie słyszałem. I jest to autobus seryjny Ikarus 256. Produkowany jest od 1977 roku, a ostatni model zjechał z linii montażowej w 2002 roku. Na zdjęciu cztery autobusy cierpliwie czekające na turystów, tak było pokazane. O, takie dokładnie ZIŁy jeździły po Polsce, może jeszcze jeżdżą, trudno mi powiedzieć, czy jeszcze istnieją w ogóle plus minus. Tutaj widzimy ciężarówkę ZIŁ, a dokładnie ZIŁ MMZ 4502. Teraz za nim znajduje się ZIŁ 130. Zdjęcie zostało zrobione na stacji benzynowej w Kaliningradzie, czyli de facto Królewcu. Przed tobą cała partia autobusów małej klasy KVZ 685. Zdjęcie zostało zrobione w Kurgan i pochodzi z 1975 roku. Stamtąd samochody zostały wysłane prosto do kurortu Nalczyk. Chyba o to chodzi.
UMZ 6L i KS 1,8. To uniwersalny ciągnik kołowy UMZ6L, produkowany od 1970 do 2001 roku. Należała do kategorii maszyn rolniczych i miała przeznaczenie przemysłowe. W pobliżu znajduje się sieczkarnia samobieżna KS 1.8. Las albo Łaz 695N. Część może być nie rosyjskich pojazdów, to mówię otwarcie oczywiście, na przykład Ikarus, czyli Las, Łaz chyba bardziej, też niekoniecznie może być rosyjski, czyli Sowieckiego Sojuza. To uchwycony moment produkcji. Na zdjęciu autobus Las 695N, produkowany w latach 1976-2006. Była to ulepszona wersja Las 695M, czyli o to chodzi, chociaż mógł być też rosyjski, czyli Sowiecki Sojuz. Gaz 53. To zdjęcie pochodzi z odległych lat 70. Tutaj widzimy Gaz 53, samochód wyprodukowany w fabryce Gorkiego w latach 1961-1993. Sądząc po dołączonej butli, pojazd jeździł na gazie. KVZ 651A. Kolejne zdjęcie Kurgana, widzimy na nim KVZ 651A, wyprodukowany w 1958 roku. Ostatni samochód z tej serii został wypuszczony w 1973 roku. Poprzednik autobusu był z nim niemal identyczny. PAS 651, Gaz 66-01. Zdjęcie przedstawia wyjątkowo pomalowany Gaz 66-01. Ciężarówka została prawdopodobnie wyprodukowana w Gorskiej Fabryce Samochodów, a zdjęcie wykonano w Niżnej Nowogrodzie. T150K. Przed tobą ciągnik rolniczy T150K. Pierwszy numer ukazał się w 1971 roku. Zdjęcie przedstawia jeden z procesów montażu. I to już chyba by było wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę, żegnam się i do zo!